Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić taki vlog, jak zawsze, tym razem z sesji i chyba z mojego kolejnego tatuażu, ale to zobaczymy. Jesteśmy dzisiaj w Płocku, w takiej pięknej scenerii. Mam ze sobą Natalkę, moją modelkę, także niedługo ją zobaczycie i mam nadzieję, że spędzimy fajnie ten czas. Jest trochę zimno, ale damy radę. No, lecimy dalej. Tą miejscówkę już skończyliśmy, z tego co widzieliście. Jedziemy szukać następnej. Myślę o rynku, chociaż nie wiem, może po drodze jak coś mi się spodoba, to się zatrzymamy. Jest mega, mega zimno, co chyba widać po mnie chociaż mam rękę w rękawiczce, to mi chyba w środku <laughs> zamarzła. No ale będzie pięknie, dla efektów trzeba się poświęcić, także widzimy się w następnej miejscówce. Kochani, jesteśmy teraz na Starym Mieście i wchodzimy tutaj, dalej nic się nie zmieniło, dalej jesteśmy w Płocku i dalej jest zimno. My już rynek skończyliśmy i teraz mamy jeszcze troszeczkę czasu do mojego tatuażu, więc w sumie teraz pokażę wam tatuaż mój kolejny, 10, więc mamy jubileuszowy. A po tym, myślę, że to będzie chwila, bo to jest maleństwo, po tym lecimy do galerii <laughs> coś zjeść i przy okazji jak nam się uda, to zrobić tam foty, ale może być ciekawie, bo może nam zabronią robić, ale może nie, więc zobaczymy. Będę wszystkim pokazywać siema, urodziłam się w 2002. Na pewno się tego roku urodziłam? <laughs> Tak, tak.
To na pewno ta data?
Na pewno. Oficjalnie mam swój 10. tatuaż i leci mi trochę krewka, ale jest przepiękny. I teraz lecimy chyba coś zjeść, bo ja to już jestem głodna i polecimy sobie do galerii, bo chciałabym też w tej galerii zrobić zdjęcia. Mam nadzieję, że zjemy coś dobrego i jaram się mega. Patrzcie. Jest piękny. Pięknie to wygląda. Przepięknie to wygląda. Lecimy. Widzimy się w galerii.
Kochani, my jesteśmy już w galerii i tak jak widzieliście, robiliśmy tu parę fotek, zjedliśmy, więc jesteśmy najedzeni i ja z tego miejsca będę się z Wami żegnać. Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną i mam nadzieję, że takie typy filmów, takie vlogi połączone z moją pracą będą Wam się podobać. Nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę, bo wtedy będę wiedziała, że Wam się podoba i że chcecie zostać ze mną na dłużej. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej i będziemy się rozwijać. Także przysyłam Wam buziaczki i życzę miłego dnia albo miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie.